Ten film jest również dedykowany dla Loli Fifek, którą serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam również Kornelię Stanisz, moje przyjaciółki i Maję Cieśle. Także Lola Fifek pytała się mnie, oczywiście, jakie nowe konie do mnie przyszły. Teraz zacznę je wymieniać. Wymyśliłam już dla nich imiona, więc Lola, nie przejmuj się. Ale pierwszy to jest taki Pegas. Trochę odsunę, bo w kamerze go nie widać. Poczekajcie chwilkę. Dobra, tylko jeszcze zabiorę tą butelkę i to coś. A tak, to jest taki Pegas. Może tego nie widać w kamerze, ale chyba tutaj on ma jakiś znaczek. O. Ma również tutaj broka. Czekajcie, ostrość. Ma również tutaj brokatowe stopy. Ogon i końcówkę ogonu. Trochę skrzydła i grzywa. No, to jest Pegas, to jest Pegas w sumie klacz. Obecnie teraz pokażę, jak ona wygląda z każdej strony. Dobra, teraz przechodzimy do kolejnego konia. A to jest taki mały źrebaczek. Lola Fifek, jeśli wiesz, kto to jest Słowianka, no to jest jej córka, ponieważ ma tutaj, Boże, małą wstążeczkę. To jest taka mała klaczka. Nie będę dużo na jej temat mówić. No dobra, teraz ją już stąd zabiorę. Możecie zrobić pauzę, jak za dobrze ją nie widzieliście. Ale teraz szukam jeszcze kolejnego konia. Dobra, nie powiedziałam, jak te konie się nazywają. Dobra, to jest Gwiazda. A tutaj jest Stella. To teraz to będzie Allegro. To jest koń. Lola Fifek, ty masz już takiego, a więc sorry. Ma kopyta. I to jest ogier. No dobra. Tuptał sobie. Teraz przechodzimy do kolejnego konia. Nazywa się Sara. Jest to klacz. Była w pudełku, tak jak ten Pegas. I ma tutaj też taką fajną fryzurę. Bardzo mi się podoba. I jestem z tych koni naprawdę zadowolona. Możecie się zdziwić, ale przed nami są jeszcze dwa konie. Między innymi Kinen. Taki koń. Bardzo mi się podoba jej fryzura. To jest klacz.
Zabieram teraz. I przedostatnim koniem, którego jeszcze przedstawię, to jest Płomień. Nazywa się tak, ponieważ jego grzywa oraz ogon idealnie mają kolory płomienia. Nie posiada kopyt, to jest ogier. No i ostatnim koniem na dzisiaj jest to Trucizna. To jest klacz. Zdziwiło mnie to, że ona jest taka mega gładka. Nie jest taka szorstko gładka, tak jak inne konie. Jest kupiona z Allegro. Jakby to nie przyszedł do mnie żaden koronawirus. No i to jest koniec tego odcinka. Na razie. Cześć. Zobaczycie teraz wszystkie konie razem, jak wyglądają. Zapomniałam również dodać, że Kinen też ma kopyta. A więc zapomniałam również dodać, że Kinen też ma podkowy. Także papa. No i jakby coś, no to usunęłam filmik z treścią nie będę nagrywać filmów przez 2 tygodnie. Także możecie mnie już tutaj zobaczyć. Pod koniec tego tygodnia nagrałam ten film. W piątek oczywiście. 6 marca. Żeby nie... Przepraszam bardzo, tu butelka po wodzie. No i papa. Uwielbiam was.